Dzisiaj dla nas szczególny dzień, gdyż po raz pierwszy prezentujemy się pod tą właśnie nazwą. Studencki Teatr Katowice. Grupa działa od 2 lat pod kierownictwem Iwony Woźniak. Dziś zaprezentujemy Państwu premierę spektaklu Łysa śpiewaczka Eugenio Ionesco. Zapraszamy.
Sumienny lekarz umiera razem z chorym, jeśli nie potrafi go wyleczyć. Kapitan statku ginie w falach razem ze statkiem. Nie przeżywa go.
Nie można porównywać chorego do statku.
Dlaczego nie? Statek również ma swoje choroby, a zresztą twój doktor jest zdrów jak okręt i właśnie dlatego powinien był zginąć tak jak kapitan i jego statek. No chodź, pójdziemy z patuchny.
Jestem służącą. O mój Boże, jakie to ciekawe! W moim pokoju sypialnianym także znajduje się łóżko z zieloną pierzyną. Co więcej, pokój ten znajduje się w głębi korytarza, między wykłódką, drogi panie, a biblioteką. Przyzwoicie ubranego około 50, może nawet trochę młodszego, który...
Który co?
Który co?
Nie trzeba przerwać, kochanie, obrzydliwa jesteś.
Kochanie, to ty przerwałeś pierwszy, chamie! Państwo powiecie może, że ja zmyślam, ale on uklęknął na jednym kolanie i pochylił się.
Niemożliwe.
Tak, pochylił się. Tak, pochylił się. Podeszłam do niego, ażeby zobaczyć, Co robi?
No i?
Zawiązywał sznurowadła, bo mu się rozwiązały.
Fantastycznie! No, gdybyśmy tego nie słyszeli z pani ust, to w życiu byśmy nie uwierzyli. Słyszysz? Ktoś dzwoni.
Ciekawa jestem kto. No więc dobrze. Trochę się wstydzę z panem mówić. Ale strażak jest po części spowiednikiem, także...
A więc.
Pokłóciliśmy się z mężem. Ale zanim odpowiedziała mu... Dziękuję. To on zabrał jej ten bukiet kwiatów, który był jej dał i nie mówiąc ani słówka, żeby nie pomyślała sobie nie wiem co, powiedział: dziękuję, zabieram je. I mówiąc do widzenia, zabrał je i poszedł sobie tu i tam.
To ona ugasiła moje pierwsze ognie!
Jestem jego sikaweczką.
Las zapłonął. Ludzie zapłonęli. Mężczyźni zapłonęli. Kobiety zapłonęły. Ptaki zapłonęły. Ryby zapłonęły. Woda zapłonęła. Niebo zapłonęło. Ludzie zapłonęli. Popiół zapłonął. Wszystko zapłonęło. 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 Zapłonęło.
To nie tędy, ale tędy, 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 ale tędy, to nie tędy, ale tędy, ale tędy, nie tędy, nie tędy, nie tędy, nie tędy, nie tędy.